Hej, witajcie, tu znowu Marek, a to jest ciąg dalszy unboxingu. Z tego co pamiętamy, kupiłem sobie pakiety na Gajuku i hipnoza, zakotwiczenie, szczęścia. Chyba to mam. Namysł siostry. Łódź szczęścia, jednorazowo zabierz ka- wybraną kartę stworzenia z cmentarza i umieść ją na samym szczycie swojej biblioteki. Ciekawe. Więzy ziemi, chyba to mam. Ognisty gniew, zaklęcie na stworzenie, efekt trwały. Ja będę mówił stały. Zaczarowane stworzenia otrzymują plus jeden do ataku i wpada szał bitewny na początku ich fazy akcji. Stworzenie znajdujące się pod wpływem szału bitewnego automatycznie atakuje pierwszy dostępny wrogi cel stojący przed nim. Popłoch, łódź szczęścia zadaje wrogiemu bohaterowi trzy punkty obrażeń. Karty tej nie możesz użyć, jeżeli w danej turze ustawisz na polu bitwy dwa lub więcej stworzeń. Czyli jeżeli na przykład ustawię jedno stworzenie, użyję tej karty. Obszarowy kusznik. Stworzenie strzelec. Niewrażliwy na odwet, to stworzenie nie otrzymuje na skutek odwetu. Kiedy obszarowy kusznik atakuje wręcz, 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 dobra. Zadaje również dwa punkty obrażeń wszystkim innym wrogom walczącym w ten sposób. Niezłe. Za pięć surowców cztery pięści jest trzy, dwa, siedem, więc jak się go dopakuje, to będzie nieźle. Ołtarz życzeń. Jednorazowe łódź szczęścia odkrywa najwyższą kartę w swojej bibliotece. Jeśli masz wymagany przez nią poziom, możesz jej użyć za darmo. Czyli na przykład pięć pięści, pięć czegoś, pięć czegoś. To wymaga, to masz. Możesz się wysyłać. Niewyczerpalna kopalnia. Przystań. Łódź szczęścia jednorazowy. Otrzymujesz dwa surowca plus dwa surowce za każdą kartę o nazwie Niewyczerpana kopalnia na twoim cmentarzu. To w ogóle dopiero coś daje, jak jest użyte drugi raz. To mam. Pomniejszy żywiołek ziemi, pierwsza sztuka u mnie.
Wskrzeszenie. Za pięć surowca, trzy pięści, trzy flaszki. Zaklęcie jednorazowe. Weź wybraną kartę stworzenia ze swojego cmentarza i umieść ją na polu bitwy bez ponoszenia kosztów. Zajebiozy. Orkowa zbrojownia. Podnieś swoje pięści o dwa. Koszt trzy, dwa, dwa sztandary. Rozejm lata. Łód szczęścia długotrwałe, trwa do końca tury. Parametr ataku każdego ze stworzeń jest równy parametrowi odwetu. Pustelnik z mrocznej knei. Stworzenie magiczny strzelec. Niewrażliwy na odwet. Wszystkie zainfekowane stworzenia otrzymują plus jeden do wartości infekcji. Hmm, czyli na przykład zatrujesz kogoś i dopiero ta postać wchodzi? Nie wiem. Straszliwy wilk, odpłata. Sala bezwładu. Łódź szczęścia, długotrwałe, trwa do następnej tury. Gracze nie mogą dobierać kart poza fazą zaopatrzenia. Zdecydowany opór. Dwa surowce, dwie flaszki. Efekt trwały. Dobra, stały. Zaklęcie długotrwałe. Wszystkie sojusznicze stworzenia otrzymują plus jeden do odwetu. Anioł miłosierdzia. Cztery surowca, trzy pięści, dwa sztandary, dwa ataku, dwa odpłaty, sześć życia. Kiedy anioł miłosierdzia trafia na pole bitwy, włóż do ręki losowe, losowo wybrane stworzenie z cmentarza. Nieźle. Wojownik Taweret. Pięć surowca, pięć pięści, cztery ataku, dwa odwetu, siedem życia. Kiedy wojownik Taweret atakuje stworzenie walczące wręcz, zadaje o trzy punkty większe obrażeń. Czyli siedem. Jeżeli to jest stworzenie walczące wręcz. Rytuał nekromatycznej odnowy. Surowiec jeden, sztandar jeden, łódź szczęścia jednorazowy, zniszcz wybrane sojusznicze stworzenie, ulecz inne stworzenie ze wszystkich obrażeń. Czyli na przykład taki udręczony gól. Ma powiedzmy na przykład jedno życie, poświęcę go i wyleczy na przykład arcylisza czy coś tam potężny. Gul z Albertyl. pięć surowca, pięć pięści, trzy ataku, trzy odwetu, osiem życia. Cudo niezłe. O, pierwsza westalka. Cztery surowce, cztery pięści, jedna flaszka, jeden atak za odwetu, sześć życia. Leczenie trzy. Niewrażliwe na odwet.
Pierwszy raz się u mnie pojawiła westalka. Miesiąc szmaragdowej pieśni. Trzy surowca zwiększa zdrowie następnej wystawione przez ciebie stworzenia o dwa. Oczywiście zaznaczyłem, że w tej samej turze. Rój insektów, pierwszy raz. Trzy surowce, trzy flaszki. Zadaje trzy obrażenia wszystkim stworzeniom, dotyczy również sojuszniczych. Czarci Lord. Mam już chyba jednego. Sześć żyć... Nie, co ja mówię? Sześć kosztów surowca, sześć pięści, cztery ataku, trzy odwetu, siedem życia. Ciekawe. Lili. To chyba na razie tyle, ale zobaczymy. Nie. Chcę sobie kupić bohatera świątyni. A, to, a tu przechodzimy tak z, z ciekawości. Jak, żebyście wiedzieli, co to jest ten ołtarz życzeń. E, mam zaznaczyć jednostkę i przełożyć tutaj. I dowiem się również, czy, co potrzebuję na to, żeby spełnić życzenie. Tutaj mamy bardzo dużo jednostek, jak widać. Zakręć łupu szczęścia. Ciekaw jestem tylko, dlaczego to jest takie, choćby w kajdanach. szesnaście. Jak można zobaczyć, to tu jest dużo. Można chyba wszystko. A ja chyba za... Nie wiem, spróbuję złóż ofiarę. Aby odblokować tam kartę, powstające życzenie zgromadź dwieście kart powstania pustki. Czyli to, co mam tu odblokowane, mogę złożyć na tą kartę ofiarę. Jak widać, ja mogę do tych bohaterów następnych wszystko sobie wziąć za odpowiednią ofiarą.
I pod warunkiem, że się zgromadziło dość dużo kart chyba z powstania pustki. Yy, tutaj co? Zapomnianych wojen, czyli na przykład mamy tu jakiś mniejszy żywiołak wody. I on należy do Herolda Pustki, jak widać. Tutaj mamy powstanie pustki, Herold Pustki, to zależy to też od tego, jaką kartę byśmy chcieli. To tyle też kart musimy zgromadzić. Jak widać, ja mam dwieście kart chyba podstawowych. No, podstawowych jednostek to mam dwieście. Więc z tych kart mógłbym próbować coś kupić. Z tych podstawowych. A z tych Herold Pustki to inne nie mogę. Piekielna otchłań, władca marionetek. Możecie sobie obejrzeć, jakie mam tu karty. Z daleka, z daleka, nie ma tak łatwo. Mam nawet dość dużo, to nawet dość fajnych kart ze świątyni, ale nie mam do świątyni bohatera odpowiedniego. I to mnie boli. Jak widać, mało mam kart. I tak nudzę, bo nudzę. <laughs> Zabawne. Yy, więc będę teraz już kończyć. Nie będę was zanudzał moją zainteresowanie tych kart. I żegnam się z wami. Cześć.